Otwieramy szósty piknik historyczny. Wszystkiego dobrego.
Przepis na dobrego rycerza to powinien być rycerz honorowy, powinien również działać swoim kodeksem. Bez tego nie będzie dobrego rycerza. Może być osoba, która będzie dobrze walczyć, będzie potrafiła pokazać, że jest naprawdę dobra w szrankach, ale będzie złym człowiekiem, więc to też jest ważne, żeby być dobrym człowiekiem, zachowywać się odpowiednio przy kobietach, przy damach, wtedy będzie przepis na dobrego rycerza. Walki rycerskie jednak są dosyć trudnym wyzwaniem. Mamy tutaj kolegę, który jest w czołówce i walka z nim to jest naprawdę duże wyzwanie. Trzeba przyznać, że takie walki rycerskie, jak uprawiamy, to jest jednak sport, w którym w każdym sporcie mogą być kontuzje, jeżeli ktoś będzie miał niedopasowany sprzęt. W każdej chwili może dojść do kontuzji, ale są bardzo, bardzo rzadkie. Moim zdaniem warto jest takie rzeczy pokazywać, uczyć młodzież, jak kiedyś było, żeby właśnie oni pamiętali, bo kto wie, może za sto, za dwieście lat będą uczyć tak, co, co my robiliśmy i przyjdzie jakiś pan, będzie szukał wykopaliska, tu nagle miecz z dwudziestego wieku. Bo od dwunastego roku życia zacząłem się interesować wczesnym średniowieczem i razem z bratem zaczęliśmy się w to bawić. Moim zdaniem dużo osób przychodzi i bardzo im się to podoba, więc jest bardzo prosto się wcielić w rycerza.
My tutaj mamy troszeczkę z kuchni króla Katalonii potraw. Jest na przykład sos żółty jęs. Kuchnia słowiańska jest prezentowana przez takie śliweczki przecierane. Były to przepisy ludzi bardzo bogatych i przepisy były bardzo wyjątkowe. To znaczy tak, kuchnia kiedyś była bardziej zróżnicowana, dlatego że ci, którzy mieli dużo pieniędzy, to się po prostu obżerali i umierali z przejedzenia. Bywamy w wielu muzeach, na Grunwaldzie, jesteśmy również obecni na twierdzach smaków.
Dzień dobry, dzień dobry, szanowni państwo. Bartłomiej Koźniewski, Ars Alchemia kłania się. Koniarze się pokazali, rycerstwo walczy, sokoły latały. No i ja z moją odrobiną alchemii, gdzie pokazywałem pewne sztuczki, jak życie w słoiku po ogórkach wyhodować. Recepta na dobrego alchemika. Mm, ciekawość w dużych ilościach, chęć poszukiwania tajemnic świata, umiejętność zadawania pytań, doprawione szczyptą ironii i takiego dystansu do wszystkiego, co nam podają na tacy. Alchemik zawsze zadaje pytanie, dlaczego, po co, czemu, na co? I tego szukamy, tych odpowiedzi. Alchemik zawsze szuka czegoś, co można znaleźć, co popchnie świat nieco do przodu. Mam nadzieję, że ta impreza spełnia wasze najwyższe, wygórowane, szlacheckie wręcz wymogi.